Cześć, naszym zadaniem jest sprawdzenie, czy zaprojektowano poprawnie połączenie wielowypustowe dla naszego sprzęgła kłowego, które przenosi moment obrotowy 1000 Nm. Pierwsze, co robimy, to wypisujemy sobie nasze jednostki. Mamy tutaj nasz moment obrotowy, przekształcamy go na newtonomilimetry, wypisujemy sobie długość czynną naszego połączenia wielowypustowego 80 mm. No i z naszego oznaczenia wielowypustu wypisujemy sobie nasze charakterystyczne średnice 32 mm, 38 mm, ilość naszych nacięć, jakie mamy. Co jeszcze potrzebujemy? Potrzebujemy nasze psi, które jest daną materiałową, no i nasz warunek, dla którego będziemy to sprawdzać, czyli nasze naciski dopuszczalne, które wynoszą w tym przypadku akurat 50 megapaskali. Kolejne, co robimy, zapisujemy sobie nasz wzorek na naciski dopuszczalne, czyli dwa momenty skręcające przez długość czynną naszego połączenia razy H, czyli naszą wysokość połączenia. I tak, możemy ją obliczyć, że to jest większa średnica, czyli zewnętrzna naszego wielowypustu, minus średnica wewnętrzna przez 2 i wychodzi nam 3 mm, lub możemy ją odczytać z norm, w których jest ona określona jako 2,2 mm. Podstawiamy sobie to za zetkę, podstawiamy ilość naszych właśnie tam karbów, psi razy d średnie, no d średnie to jest większa średnica plus mniejsza średnica na 2. W naszym przypadku to jest 35 mm i podstawiamy sobie to pod nasz wzorek i wychodzą nam naciski, jakie byłyby wywierane w takim połączeniu właśnie wielowypustowym dla danego materiału i dla danych jego parametrów. Nasz warunek mówi, że miały one być maksymalnie 50 megapaskali, wyszło nam 52,91 megapaskala. Jest to za dużo, więc zaprojektowano błędne połączenie. Co możemy z tym faktem zrobić? Możemy albo wydłużyć naszą długość właśnie, na jakiej będzie rozkładała się siła, albo i dobrać inny wpust, Tym samym, jak to zrobić? Najlepiej otworzyć sobie jakieś normy lub stronę z normami. Na internecie mamy taką na przykład fajną stronkę obliczeniową. Na niej mamy parametry właśnie wielowypustów dla serii lekkiej i średniej. Nas interesuje seria średnia i tutaj właśnie się zawiera nasze połączenie wielowypustowe. Mamy właśnie 8, czyli nasza liczba wypustów, 32, czyli D, 38, czyli D duże. I stąd właśnie tutaj też możemy sobie wziąć nasze H. Należałoby teraz, idąc dalej, przeprowadzić obliczenia dla takiego oto wielowypustu i zmienić w projekcie nasze dane.